Co nowego w nowej wersji Mind Plus? Dostaliście na pewno informacje o aktualizacjach. Dzisiaj przedstawię trosze, troszeczkę nowych informacji dotyczących naszego, naszego systemu. Przede wszystkim udoskonaliliśmy model dodawania pacjenta. Dzieje się to na zasadzie takiej jak dotychczas, ale wpisujemy dodatkowo adres e-mail, login i hasło. Jest to potrzebne do zdalnego kontaktów, kontaktu z pacjentem oraz do multiplikacji bazy danych w internecie. Mamy taką możliwość zapisywania bazy danych w internecie. W tym momencie wszystko możecie backupować obojętnie, w którym miejscu jesteście. Będziecie mieli dostęp do waszego pacjenta. Następną bardzo istotną rzeczą jest dodanie możliwości prowadzenia terapii w sposób taki, w który, który chcecie. Poprawiliśmy wydruki, poprawiliśmy średnie, jakie się drukują w rezultatach pacjenta i możliwość aktualizowania różnych baz danych z poprzednich, z poprzednich pacjentów, z poprzednich wersji. Tutaj na przykład możemy sobie przywrócić bazy bądź dodawać bazy, które mieliśmy w poprzednich wersjach. Bardzo ważnym jest to, że nasz adres I P w tym momencie jest już wyświetlany, a ba, nawet wybierany w naszym oprogramowaniu. I to jest funkcjonalność, której, która jest bardzo pomocna w pracy, w pracy zdalnej i w pracy lokalnej. Bo jeżeli pracujemy lokalnie, to my to I P zawsze musimy tutaj wpisać, prawda? Ten numer I P musi być tym numerem, który jest tutaj. Chyba że macie założone swoje konto. Oczywiście zawsze możecie założyć swoje konto, wpisując login, imię, nazwisko, hasło i e-mail. Pozostałe informacje nie są konieczne. No i założyć takie konto i możecie się wtedy zalogować. Ten login pacjent może wpisać w tym miejscu i może połączyć się z Wami zdalnie. Jeżeli pracujecie lokalnie, to musicie wpisać ten adres I P, tak jak mamy tutaj, to wszystko jest oczywiście opisane w instrukcji, i ten port. Te porty muszą być spójne ze sobą. Jeżeli chcecie przystąpić do treningu, to wciskacie start. Oczywiście wcześniej zakładacie i włączacie urządzenie, żeby urządzenie było w zasięgu waszego portu Bluetooth, bo z tym są czasami hece.
Urządzenie jest założone. Poprawia się jakość tego połączenia. Środkowe okienko zawsze mówi o tym, że yy, czy jakość połączenia jest dobra, czy nie. My przyjmujemy jakość na poziomie yy, czterech siedmiu kiloomów, yy, to jest w przeliczeniu na jednostki norowska około siedemdziesiąt procent. Przyjęliśmy, że, to, że ta jakość połączenia musi być odpowiednia. Jak widzicie, ta jakość połączenia w tym momencie jest różna. Czasami wystarczy posmarować bądź poprawić szczególnie ucho. Jak widzicie, podziałało. Pacjent widzi grę. Terapeuta dostał informację o tym, że pacjent się pojawił. Oczywiście w ustawieniach możecie także zaznaczyć sobie opcję informacji o połączeniach. Wtedy będziecie mieli dodatkowe, dodatkową informację o tym, czy dana, dane stanowisko, czy dany pacjent chce się do Was podłączyć. Dobrze, moi drodzy, i w tym momencie wybieramy sobie naszego pacjenta. Wskoczył nam do slotu, przeskoczył nam program automatycznie do konfiguracji. Dajemy mu nowe gry, na przykład fajerwerki. Polecam gorąco do spróbowania, co nam nasi e, programiści wymyślili. I już mamy dźwięk w fajerwerkach. To jest coś, czego e, nie było ostatnio. Fantastycznie. I zaczynamy fantastyczną grę. Teraz muszę się skoncentrować na tym celowniku, żeby ten celownik zjednał się z tą naszą piłeczką. I wtedy trafię. Bądź nie. No, coś z moim poprawię sobie, żeby nie było, że jestem na bardzo łatwy poziom. Dobrze. O. Niestety nie trafiłem ani jednej piłeczki.
Zero trafień, trochę punktów zdobyłem, ale yy, myślę, że to jest dopiero początek. Yy, po skończonej jednej rundce pamiętajcie, że zawsze należy albo yy, jeżeli macie zaplanowaną jedną rundę, no to już tutaj więcej nie dacie yy, tych rundek. Jeżeli zwiększycie do trzech i już będziecie mogli rozpocząć następną rundę. Musicie patrzeć, jak to, jak to w tym momencie się zachowuje wobec pacjenta, prawda? Jak chcecie zmienić protokół nagrodzenia, to też go możecie zmienić. I pamiętajcie, że zawsze możecie ocenić tego pacjenta po skończonej sesji. Te wyniki w rezultatach zapisują się po skończonej sesji, tak? Także to jest, to jest też bardzo istotne, że, że ten wynik będzie dopiero po, po skończonej sesji widoczny. Na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, że zawsze możecie okno z ustawieniami sobie wyciągnąć tutaj na zewnątrz, prawda? I mieć od razu też wszelkie zmiany pod ręką. Możecie zwiększać bądź zmniejszać zakres spektrum w mikrowoltach. Możecie zmniejszać bądź zwiększać zakres surowego sygnału też w czasie rzeczywistym. I pozostałe informacje też możecie na nie wpływać automatycznie. Serdecznie dziękuję Wam za spotkanie i wszystkiego dobrego życzę w dniu dzisiejszym. Już niebawem kolejne opisy kolejnych gier. A mamy dla Was taką niespodziankę, że naprawdę będziecie bardzo zadowoleni. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.